Lekkoatletyczny turniej miast nad Kamienną zostanie rozegrany w Ostrowcu Świętokrzyskim i Starachowicach.
To jest dla nas bardzo ważne, żeby na każdej niwie życia społecznego, kulturalnego i sportowego, jak widzimy, te miasta się wspierały, uzupełniały i tworzyły jedną całość. Po misjach gospodarczych, które świetnie się sprawdzają i wiele już działalności gospodarczych połączyło swoje siły z wielu przedsiębiorców, czas na sport, czas na młodzież przede wszystkim.
Wydarzenie odbędzie się w dwóch etapach. Eliminacje zaplanowano na 24 września w Starachowicach oraz finały 1 października w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Cieszę się, że lekka atletyka wraca tak naprawdę z powodzeniem do naszych szkół i poprzez realizację tego projektu jesteśmy w mocy, jesteśmy w stanie zaangażować nasze dzieci ze szkół podstawowych do tego, aby no, poświęciły się temu sportowi.
Organizatorem turnieju jest Fundacja Ostrowieckiego Sportu, prowadząca klub lekkoatletyczny MKS Ostrovia SMS Ostrowiec Świętokrzyski.
Chcemy również, by cały czas lekka atletyka, dzieci trenowały lekkoatletykę na tym stadionie. Stąd właśnie pomysł turnieju miast nad Kamienną.
Turniej zostanie rozegrany na nowo powstałych stadionach lekkoatletycznych.
Ten obiekt rodził się w bólach i czekaliśmy jako szkoła na niego bardzo długo. I serdecznie z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim osobom, które były zaangażowane w ten projekt.
Lekkoatletyczny turniej miast nad Kamienną to doskonała promocja tej dyscypliny w regionie.
Sport jest taką bezcenną inicjatywą, która przede wszystkim wpływa na nasze zdrowie. Jeżeli może wpłynąć na zdrowie dziecka, na to, o czym powiedziałam wcześniej, uczenie zdrowej rywalizacji, współdziałania, współpracy, nam tylko przyklasnąć takim inicjatywom.
My ze swojej strony jako samorząd powiatowy będziemy wszelkich starań dokładać, aby to wszystko było. Jeszcze jedno zdanie powiem. Brakuje nam na tym stadionie dyscyplin rzutowych oprócz pchnięcia kulą. Na pewno o tym myślimy i chcielibyśmy, żeby się tutaj te dyscypliny rozwijały.
Wydarzenie jest finansowane ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz dotacji miast biorących udział w wydarzeniu.